Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy serdecznie.
Kochani, jak wiecie, prawie wszyscy siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbędzie się zlot grupy z Facebooka Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Tak jak tam na miniaturce macie, tak się nazywa grupa. Kogo jeszcze nie ma na grupie, to serdecznie zapraszam, bo uważam, że warto być na grupie i być na zlocie, ponieważ te rzeczy, które tu przede mną stoją, leżą, będą specjalnie dla Was od osób, które postanowiły, od firm, które postanowiły dorzucić, dorzucić cegiełkę do tego właśnie zlotu. E, kochani, grupa, grupa jest już ponad sto osiemdziesiąt tysięcy osób. To jest bardzo duża grupa. Bardzo wiele grup, że tak powiem, konkurencyjnych przekreślało tą grupkę. Na początku, jak było dziesięć tysięcy, było dwadzieścia tysięcy osób. Nie, to szybko się skończy, bo oczywiście on nic nie umie, on w ogóle jest do niczego. E, jakoś powoli to wszystko się kręci. Oczywiście jak to się wszystko kręci, to i ja mogę się Wam odwdzięczyć za to, że
Że jesteście po prostu.
no jesteście, no, no bo jednak kto by nie chciał na przykład wędzarni tego, czyli tej wspaniałej beczki. Wszystko, co tu jest, za chwilę będę Wam mówił, co tu mam. E, ale w szczególności chciałbym podziękować firmie Jelux, bo to ta firma właśnie jest głównym sponsorem tego całego przedsięwzięcia, tej całej imprezy. Wiecie, jak było rok temu, ci co byli, zobaczycie, jak będzie teraz, będzie jeszcze lepiej niż było rok temu. Wszystko się rozrosło i grupa, i YouTube, czyli kanał na YouTubie, więc można sobie na troszkę więcej pozwolić. Kochani, musicie być jak najliczniej na tej właśnie imprezie. To może zaczniemy, co? Prezentować te wspaniałe, cudowne niespodzianki dla Was.
Zaczynamy.
Zacznę tak, jak pokazywałem na samym początku na grupie. A więc robot planetarny Rival. Dobrze widać moją operatorkę mojego najcudowniejszego telefonu?
Bardzo. Widać wszystko, ciebie też.
Mnie też widać? Nie da się ukryć, ja jestem za mały, żeby, a czy za duży, żebym się gdzieś tam schował. A więc kochani, ten robot Rival, ja go używałem, używam wielokrotnie w swoich filmach, tak jak co nie...
A czyj to robot był?
Ten robot kupiłem do <laughs> chleba, do ciasta. Ty kupiłaś, moja operatorko cudownego telefonu, ten właśnie robot do ciasta, do chleba. I tam jest
Jak ktoś wróci z takim robotem, z rywalem, to żona będzie na pewno zadowolona.
tak.
I mąż, i żona.
I ten robot od momentu, kiedy go pokazałem w filmie, oczywiście to nie jest żadna reklama, żadna współpraca, po prostu go kupiliśmy dla siebie do domu.
Jego już kupiło bardzo wiele osób, więc pomyślałem, że byłby fajny dla kogoś właśnie na zlot taki robocik. No i odezwałem się do firmy Bracia Muszyńscy, Czarek, Karol, pozdrawiam serdecznie. Są to chłopacy tutaj lokalnie, e, którzy mają firmę e, zajmującą się pawilonami, biurowcami, takimi ogrodowymi. Naprawdę spoko ludzie, bo jeśli chodzi o propozycję, kiedy się ich zapytałem, nie było nawet chwili zawahania, od razu się zgodzili na to, żeby właśnie od nich taki właśnie robocik powędrował dla kogoś was. A więc kochani, trzeba być. Ten robot będzie za konkurencję, która będzie na zlocie, tak jak mówiłem, na grupie, gdzie pokazywałem tego robota, czyli każdy z was, kto chce, kto będzie obecny na zlocie, przywozi jedną rzecz zrobioną przez siebie, jakieś wyroby, podroby, przeroby i wszystkie szczegóły będą jeszcze później, ale mówię przy okazji tego filmu.
A wszystkie szczegóły będą później.
Tylko jedna rzecz, jedna osoba, jedna rzecz, nie pięć rzeczy, jedna osoba przywozi tylko jedną. I będziemy wybierać najlepszą podług naszych kubków smakowych. Zaznaczam, że ja również będę w jury i osoba, która, którą wybierzemy, którą uznamy, która uznamy, że zrobiła najlepsze, najlepszą rzecz, otrzyma tego właśnie cudownego robocika. A więc kochani, tyle o tym rywalu. Bracia Muszyńscy, Karol Czarek, dziękujemy raz jeszcze i pozdrawiamy serdecznie.
I zapraszamy też na ich kanał, bo mają też kanał, pokazują fajne rzeczy.
Drug... Oczywiście mają kanał na YouTubie Bracia Muszyńscy, mają na Facebooku. Ja tam w tym wcześniejszym poście, gdzie był początek, co pokazywałem ten robocik, to y, chyba dałem linki, jak dobrze pamiętam, tak, dałem linki. Oczywiście pamiętasz, jak to, o, żeby tu nie zwiało, bo tu jest jeszcze jedna ważna rzecz. E, dałem linki do ich właśnie strony. To było pierwsze. Druga rzecz, co to było druga?
Ja nie pamiętam, nie oglądam cię.
Dobra, zaczniemy. Dobra, tu mamy ostrzałkę Work Sharp Sharpeners.
<laughs>
Pokazywałem na filmie na YouTubie, jest to y, ostrzałka do ostrzenia noży od firmy Kolba. I ta ostrzałka oczywiście to jest nowość na polskim rynku, gdzie ktoś, kto ją otrzyma, myślę, że będzie mega zadowolony, bo naprawdę sprawdziła się. Możecie sobie zobaczyć na moim filmie właśnie, gdzie pokazywałem działanie, prezentowałem, jak ta ostrzałka się sprawuje, spisuje i jak właśnie działa. Więc firma Kolba, dziękujemy bardzo. Ostrzałka na pewno się komuś przyda. To jest rzecz, która jest dość często potrzebna w kuchni i nie tylko. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na stronę firmy Kolba. Next. Potem było...
Grill.
Słucham? Tak, tu mamy w tym kartonie, ja bym sobie usiadł może gdzieś coś, nie popsułbym?
Grill był też. No nie, na Rivalu to raczej nie siadaj.
Nie. Dobrze.
<laughs>
Potem był e,
Grill gazowy.
Grill gazowy. Ten grill gazowy jest od firmy
Ławka ogrodowa i
Ławka Ogrodowa e, Primario Grande. Jest to firma dość duża, która się mega prężnie rozwija.
również tutaj nasza lokalna.
Właścicielem, tak, właścicielem firmy jest Rafał Topolewski, którego serdecznie pozdrawiamy. I on właśnie postanowił dorzucić cegiełkę w postaci takiego właśnie grilla gazowego, który kosztuje kilka tysięcy złotych na ten właśnie zlot. I ten grill otrzyma jedna osoba z Was. Tą osobę wybierzemy w trakcie trwania zlotu, więc kochani, musicie być, bo nie wiadomo, czy to właśnie Ty nie będziesz posiadaczem tego właśnie gazowego grilla. Oczywiście zaznaczam, butla gazowa nie wchodzi w skład. Tak. Primario Grande, dziękujemy raz jeszcze i pozdrawiamy serdecznie. Dalej. To jest to, to jest to.
No pokaż maszynkę.
To. E, firma, firma, poda, pokaż tu może tabliczkę. Alfa Tech. Widzisz?
Tak.
Dobrze. E, postanowiła zrobić takie wspaniałe cudo. Jest to maszynka Alfa trzydzieści dwa do mielenia. Też pokazywałem skład, skład, zestaw, cały zestaw, który w, tu jeszcze jest pedał gazu, którego tu akurat nie wynosiłem, żeby Wam pokazać, ale na w poście na grupie było to pokazane, więc do tego się dokłada pedał gazu. Maszyna, która jest po prostu najlepsza, jaka tylko może być, już nic lepiej. Jedynie co to mogłaby być jeszcze taka micha, ale tu macie gardziel wysoką, żeby było jak najbardziej bezpiecznie, żeby was tam ten ślimak nie złapał i na przykład nie urwał wam ręki. Więc Dariusz Ryłko, firma Alfatech, serdecznie dziękujemy, pozdrawiamy i na zlot zapraszamy. I taką maszynkę właśnie ktoś z Was otrzyma. Też będziemy w trakcie zlotu wybierać osobę, do, kogo, do, do której powędruje ta właśnie wspaniała maszyna. Next, kochani. Świeżynka dzisiejsza, beczka z dociskiem. Tu jest taki docisk. Nie będę Wam teraz otwierał. Tam jest na dole docisk specjalny. Ta beczka służy do peklowania, czyli coś w naszym kontencie do kiszenia kapuchy, ogórków kiszonych. Co tam jeszcze można w tym zrobić?
Kapustę.
No przed chwilą to powiedziałem, moja operatorka musi słuchać, yy, w ogóle zaraz skończymy nagrać, pójdziesz umyć uszy, bo ja widzę, że coraz gorzej z tym słuchem twoim.
Powiedziałeś kapustę?
Nówka Ośka, kochani, firma Korzenie Braterstwa.
Dobrze to nazwałem? Nie, bo mi się coś skojarzyło innego. Korzenie Braterstwa, Dawid Gajęcki wykona wam taką bekę, taką, nie tylko taką, bo robi różne. Ja też od niego wcześniej miałem na filmie kapustę, jak kisiłem, taka beka, możecie sobie zobaczyć, kiszenie kapusty na moim kanale. To właśnie Dawid przygotował mi taką właśnie beczuszkę. Dzięki wielkie za cegiełkę na nasz zlot, Dawid. Oczywiście zapraszamy Ciebie serdecznie, a Was, kochani moi, też powtórzę po raz kolejny na zlot, bo nie wiadomo, czy do Ciebie nie trafi ta wspaniała beczka. Więc Korzenie Braterstwa, dziękujemy, pozdrawiamy. Dali! Kochani, to co tu widzicie, tą wspaniałą wędzarnię dwieście pięćdziesiąt litrów z firmy H M G Smoker, Maciej Piątkowski. Proszę podejść tu, moja operatorka z moim cudownym telefonem.
Podejdę za chwilę, spokojnie. Najpierw chciałam z daleka.
Tak się odsuwasz jakoś tak z daleka mnie tutaj się odsuwa.
Ty mnie nie musisz uczyć tutaj, jak operować te, tym beznadziejnym telefonem.
Moim telefonem to trzeba się umieć posługiwać. Co jest? W życiu lepszego telefonu w ręku nie trzymałaś. Kochani, H M G Smoker, wędzarnia, to jest poglądowa, tak jak ja mówię, bo dla Ciebie, drogi widzu, drogi grupowiczu, dopiero wędzarnia będzie wyprodukowana w nieco innym kolorze z udogodnieniami, czyli tu nie będzie ten panel drewniany, tylko jest z innego tworzywa. Na dole mamy y, y, wentylator, który nam osusza wędliny w grzałce, więc to jest takie ulepszenie, które pan Maciej Piątkowski przygotował od pewnego czasu. Robi tylko tak, więc jakieś tam liftingi wprowadza po liftingu, po lifcie. Wędzarnia po lifcie, o. <laughs> Zobaczcie, jak moja wygląda. Uwierzcie mi, ona przewaliła tyle ton mięs, ton może nie, ale setki kilogramów, nie?
No to na pewno.
To na pewno, spójrzcie, tak wygląda wędzarnia, która pracuje. Tak. I jest niezawodna i dobrze wiecie, że tak jest, bo chcąc zamówić, kupić taką wędzarnię, to trzeba czekać ponad miesiąc, dlatego że jest taka kolejka. A jak jest kolejka, to znaczy, że jest dobre. To jest tak jak w barze. Jak jedziesz do baru, do restauracji i jest kolejka ludzi, to znaczy, że jedzenie jest dobre. A jak nie ma ludzi, to znaczy, że jest jedzenie niedobre. Tak samo jest z wędzarnią.
Albo jest dobre i tanie. <laughs>
Jest dobrze? Jest dobrze i tanio. Jest dobrze? Jest tanio. Także kochani, wędzarnia też będzie do wylosowania, do zdobycia przez jednego z Was na zlocie, więc musisz tam być. I jeszcze jedna rzecz. Nie pokażę ile, ale zaszeleszczę może, co?
Money, money, kochani. Tak, dobrze widzicie. I to będzie na pewien konkursik. Ale jaki konkursik, nie mogę wam powiedzieć. Oczywiście to money, money jest od firmy Peters, czyli biuro nieruchomości tu lokalnie od nas, w naszej okolicy. Różne grunty, różne domy, różne mieszkania. Firma Peters, Piotr Boniecki właśnie zajmuje się tą
Branżą.
branżą i to właśnie on przekazał na nasz zlot pieniążki. Dla kogoś właśnie. A ile i za co, to nie mogę zdradzić szczegółów. Musicie być na zlocie. Koniecznie, bo uważam, że warto. Czekaj, muszę. Chociaż nie, nie zwieję, bo to dość dużo tej, tych pieniążków zostawię, pokażę, jak to wygląda. A więc, kochani, podejdź dalej troszkę, odsuń się. Musisz pokazać, ile tego wszystkiego jest, bo jest naprawdę grubo. Jest to wartość kilkanaście tysięcy złotych tego, co tu jest przede mną i to jest specjalnie dla was. Pamiętajcie, wy dla nas, my dla was. Musicie być na zlocie. Niech to się kręci wszystko tak, jak się kręci i będzie cudownie, wspaniale, rewelacyjnie. Widzisz, aż słońce tak trochę teraz już za tymi świerkami się schowało. Łysi-, łysinkami podświetla, czy nie?
No, akurat, akurat na mnie świeci. Ciebie przygrzewa od góry, a ja nic nie widzę, co nagrywam.
Ciebie? A ciebie od dołu. <laughs> A więc co jeszcze? siódmego września dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, Żory, ulica Towarowa dwa, zlot grupy Swojskie Gotowanie i Wędzenie przy siedzibie firmy Jelux. W ten dzień, jest to sobota, sklep będzie otwarty specjalnie dla Was, będziecie mogli sobie zrobić zakupy. Tak jak rok temu, kolejka była lepsza niż w Biedronce. Więc większa i cały, cały, cały zlot.
Większa, a nie lepsza.
Więc uważam, że będzie świetna zabawa, fajna, miła atmosfera. Jeszcze raz zapraszam wszystkich serdecznie. Kto nie jest na grupie, to zapraszam na grupę. E, oczywiście zapraszam też na naszego TikToka Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. To chyba tyle. Musisz być, bo to ty możesz właśnie otrzymać coś z tych właśnie tu wspaniałych rzeczy. Zapraszam. A ty zapraszasz?
Bardzo zapraszam. Ja też będę.
No to ty będzie. Do zobaczenia. Cześć.